Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Mimo zakończonego sezonu piłkarze Śląska i Naprzodu trenują, choć w nieco okrojonym zakresie. Na pełen gwizdek treningi ruszą w styczniu. My z naszą kamerą w mijającym tygodniu przyglądaliśmy się zajęciom zarówno piłkarzy ze Skałki, jak i z Łagiewnickiej. Panie trenerze, taki sezon jak w tym roku miał Śląsk Świętochłowice, jeżeli chodzi o tą pierwszą rundę, rundę jesienną, to chyba chciałby każdy trener. A gdyby nie małe dwie wpadki, to mogło być jeszcze lepiej. Jak pan ocenia grę Śląska Świętochłowice?
To znaczy powiem tak, że lepszy sezon mieliśmy w tamtym sezonie, bo tą, tą jesień żeśmy bez porażki, bez straty punktu prze, przebrnęli, ale to była liga niżej. No tutaj jesteśmy, powiem tak, z jednej strony zadowoleni z miejsca, które zajmujemy i z gry, jaką żeśmy prowadzili, ale tak jak pan powiedział, parę tych wpadek niepotrzebnych. No i szkoda tych punktów straconych, głównie mówię o tych dwóch remisach, no i porażka z, z Nakłem, gdzie to no, byliśmy z drużyną lepszą, no ale piłka jest taka właśnie, że nie zawsze ten, ten lepszy wygrywa, nie zawsze statystyki wygrywają, tylko liczy się to, co jest w siatce i akurat Nakło nam strzeliło jedną bramkę, zamurowali swoją, myśmy mieli słabszy dzień. Bo mecz z Odrą Miasteczko, no to jakoś tam powiedzmy sobie, że pomimo naszej słabszej znowu gry, to jeszcze przy odrobinie szczęścia mogliśmy to zremisować, ale to przyjmujemy to na, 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 na klatę, że byliśmy słabsi w tym dniu i przegraliśmy zasłużenie, ale te dwa remisy i ta porażka z Nakłem, no to, to naprawdę szkoda punktów, bo mogliśmy my być na tym miejscu, na fotelu lidera. No ale będzie, zobaczymy, co będzie wiosną.
Panie trenerze, cieszy się pan, że sezon już dobiegł końca?
To znaczy się, no, ja bym powiedział, że my powinni pracować, teraz dopiero zacząć, nie? Także nie powinno być dla nas świąt, tylko po prostu tutaj powinno być nie tak jak tu dzisiaj piętnastu, ino trzydziestu zawodników, nie? Żeby już myśleć o rozgrywkach wiosennych, nie? Tym bardziej, że ta sytuacja w klubie widzimy jako, jako jest, nie? Także dużo rzeczy trzeba wyprostować, naprawić, no i, i walczymy o utrzymanie, nie?
No trochę już panu udało się wyprostować, trochę udało się naprawić. W trudnym momencie pan przejął tą drużynę. Gra naprzód lepiej, ale to jeszcze nie jest na pewno taka gra, która powodowałaby, że można być spokojnym o to, aby pozostać wśród zespołów Ligi Okręgowej. Czego brakuje w tej chwili Naprzodowi?
No w tej chwili trzeba to wszystko, tak jak mówię, poukładać, żeby tu nie było, że dwóch zawodników sobie gra swoje, trzech swoje. Tu musimy stworzyć drużynę jako całość, a wtedy na pewno te wyniki jeszcze będą lepsze. Bo to, że przegrywamy jedną bramką, to jeszcze jest za mało. Tu trzeba remisować punkty, ewentualnie wygrywać u siebie najważniejsze, o, żeby kibice przychodzili, żeby powiedzieli, o coś się, coś się dzieje, nie?
Na całość rozmowy z trenerami zapraszam do programu Sport Bliżej Nas, który na naszej antenie ukaże się wkrótce. Kolejne pojedynki w tenisowych rozgrywkach Śląskiej Pierwszej Ligi Amatorów ma za sobą zespół Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka. Świętochłowiczanie rozgromili w szóstej kolejce Dąbrowiaka Dąbrowa Górnicza dziesięć do zera. Punkty dla Skałki zdobywali Rafał Wójcik, Paweł Gąsiorski, Robert Wielgosz. Równie przekonującym zwycięstwem zakończył się pojedynek zaległy piątej kolejki tych właśnie rozgrywek. Tenisiści stołowi Osir Skałka pokonali na wyjeździe T K K F Relax Wodzisław Śląski dziesięć zero. Na listę punktujących wpisali się Paweł Gąsiorski, Robert Wielgosz i Rafał Wójcik. W ligowej tabeli Osir Skałka prowadzi z kompletem punktów. Szczypiornistki Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk zwycięskie. W szóstej kolejce rozgrywek o Mistrzostwo Śląska Młodziczek zespół ze Świętochłowic rozgromił na wyjeździe Muks czternaście Zagłębie Sosnowiec trzydzieści dziewięć jedenaście. Zwycięstwo drużyny Skałki Śląsk ani przez moment nie podlegało dyskusji, a drużynę do zwycięstwa poprowadziła Oliwia Oślizło, zdobywczyni jedenastu goli. W dziewiątej kolejce rozgrywek o Mistrzostwo Śląska Dziewcząt świętochłowiczanki pokonały u siebie Ruch Chorzów szesnaście dwanaście. Wynik tym cenniejszy, bowiem do przerwy Muks przegrywał trzy do sześciu. Najwięcej bramek dla Skałki Śląsk zdobyła Klaudia Matuszczyk pięć. Zawodnicy U K S Judo Świętochłowice wywalczyli kolejne medale. Tym razem podopieczni trenera Marcina Sznapki brylowali w Mistrzostwach Mysłowic. Z niezwykle silnie obsadzonego turnieju świętochłowiczanie przywieźli cztery medale. Swoją kategorię wygrał Jakub Wencel, drugie miejsce z Mysłowic przywiozła Okty-, Oktawia Kolny, a brązowe medale wywalczyli Maciej Beckman i Piotr Karwowski. Dobiegły końca rozgrywki Świętochłowickiej Ligi Orlika. Ostatnia, siódma kolejka rozgrywek okazała się niezwykle szczęśliwa i zwycięska dla zespołu Z Z Kadra, który w pojedynku na szczycie pokonał lidera Chemical Brothers i to aż osiem do zera, zostając mistrzem jesieni. Lider we wszystkich do tej pory rozegranych meczach nie doznał goryczy porażki, raz tylko remisując. Runda rewanżowa tych rozgrywek rozpocznie się już w kwietniu, oczywiście na boisku Orlika na Skałce. I tą informacją kończymy Sportowy Przegląd Tygodnia. Dziękuję. Do zobaczenia.